Witamy, witamy. Dzisiaj nietypowo, bo w domu aura jest tragiczna. <laughs> Pogoda nie pozwala.
Śniegu trochę napadało, o co ci chodzi?
No dzisiaj w nocy -8. Poza tym ja na chorobowym, na korzonki, także nie ma opcji wyjścia, nie ma opcji pokopania, ale jest Mikołaj w lutym. <laughs> Mikołaj w lutym. Dostaliśmy paczkę od pani Walentyny. Już obracam kamerę i pokażę co i jak.
Pokaż, ja
Albo ty otwieraj, a ja się obracam. Będziemy oglądać, co tutaj pani Walentyna z Inowrocławia nam przysłała.
O, niech to się otwiera. Czekaj, bo się podwinęło. Dobra, ja wyciągam. O, jest magnesik.
Proszę bardzo. Pozdrawiamy Inowrocław. Co tam mamy?
No, jeszcze nie byliśmy w Inowrocławiu. Ja widzę, ja same złote to widzę. Jezu, ile tego jest.
Pik.
Mam to wszystko wyciągać?
Trzeba tutaj kiedyś poukładać, bo jest
Miałem to wszystko wyciągać? Wysypiasz. Będzie bezpieczniej.
wysypu. No proszę. To medal dla ciebie.
Znaczy popatrz, jeszcze nawet jest tym.
Dla ciebie pewnie medal.
Jeszcze jest z nitką. Możemy sobie przyszyję sobie do jeanów. Fajne.
Ale guziki, kurde. Ja pierniczę. Nie wiem, czy pani Walentyna kolekcjonowała, ale współcześniaki, ale każdy zdobiony. O, wpineczka jakaś jest.
No, też fajne. A to jest od tego.
Zasłużony pracownik łączności.
To jest fajne.
Coś tu widzę jeszcze.
Ten jest ładny, patrz.
Mhm.
Tu też jest jakaś pinka. Czekaj, zaraz pokażemy. O, tutaj jest też. Tu może jeszcze jakąś wpinkę. Nie wiem, jak to się... Bo jaki ten jest plastikowy.
Zasłoniłaś mi światło.
O, przepraszam bardzo. Nie chciałam.
Teraz ładnie widać. Wyostrzył.
O, tu jest medal. Jakiś chyba z olimpiady, z boxing, karate i te inne cudactwa. Tu jest Wzorowy żołnierz.
Powiedziałbym dla mnie, ale...
Wzorowy, dla ciebie. Wzorowy żołnierz. A tutaj jest wzorowy dowódca. No to dla mnie.
O. <laughs>
Wzorowy dowódca. Ale guziczki. O, te linijka harcerska. Mhm.
O kurde, ten jaki piękny. Dwugłowym orłem.
O, tu jest jeszcze jakaś spineczka. WS.
Albo SM.
Albo SW. Nie, WS albo SW. Albo SM.
Następny zasłużony pracownik łączności.
Nie wiem. Tak albo tak.
No, niesamowita kolekcja.
Okay.
Obracaj, obracaj.
No, wszystkie obróciłam chyba.
Obracaj, obracaj. Dobra, lecimy.
Wszystkie nie, ten jeszcze jest nieobrócony. O, gwiazda. Ty.
Odsłoń.
Widziałeś z młotem i z tym.
Mhm.
<laughs> Plastikowy.
Plastikowy rusek.
Plastikowy rusek, no.
Tu jeszcze jest nieodwrócony.
A tu jeszcze jest. No, musiał się przed chwilą przewrócić.
Ładny, z koroną, piękny.
Czekaj, ten też się nie obrócił tutaj.
To wygląda jakby na wzór monety, na pewno. 1765.
No. Fajne.
To z kamyczkami.
Tu masz z koroną. Znaczy z orzełem w koronie. No to też taki jakiś lekkawy.
Ale piękny.
A te czeskie, nie? Monety były takie z tym, nie?
No, Czesi, czeskie albo belgijskie najczęściej wyostrz.
No właśnie takie.
Wasz telefon też reaguje na wyostrz?
Był.
<laughs> Ale mega kolekcja.
To są ładne, malutkie. Fajne.
Piękna kolekcja. Także dziękujemy bardzo za prezencik.
A to?
I
No to też jest guzik.
zrobimy, z uwagi na to,
Pogoda jest taka, jaka jest.
że nie mamy internetu, albo jest tak słaby, że jeśli chodzi o live'y, to niestety jest tragedia.
Może się doczekamy światłowodu kiedyś. <laughs> Będzie lepiej. Zrobimy losowanie.
Losowanie,
Trochę późno, no ale
ale chcieliśmy dać wszystkim szansę i zobaczymy
szansę, żeby napisali ten komentarz.
ile osób.
Napisał komentarz.
Cyberko już wpisałem, filtry, to.
Ładuje się.
Ładuje się, no taki mamy właśnie internet.
Już się prawie na to jest 200.
Gdzie tam? 49 komentarzy. No, na film, który ma wyświetleń chyba 5200 wyświetleń, 49 komentarzy. No to świadczy tylko o jednym. No ale dobra.
Już nie chcą kubeczka. O czym świadczy?
Nie chcą kubeczka, nie oglądają filmów po całości.
<laughs> No trudno. <clears throat>
Lecimy. Start. Proszę bardzo, JMS. Adam Gratki. Skontaktuj się ze mną, z nami na Messengera i wyślemy kubeczek. Super. No, moje gratulacje, czy nasze gratulacje.
No, gratulujemy.
No. A my czekamy, aż to białe G się stopi i puści mróz.
Pójdziemy pokopać coś w końcu. Miejmy nadzieję, że już idzie do wiosny.
Pięknie, pięknie. Dziękujemy jeszcze raz Pani Walentynie. Nie są to zabytkowe guziczki, są współczesne, ale są mega piękne i na pewno stworzę jakąś ładną ramkę, żeby je pięknie wyeksponować, bo jest co pokazać. Super. Jeszcze raz wielkie dzięki. Dobra, pozdrawiamy, żegnamy się.
Pa.
Do następnego.
Trzymajcie się.
Hej.